Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arten i tym razem na moim kanale pokażę Wam mój kolejny vlog, a to będzie filmy na podstawie gier. No to zaczynam. Mój pierwszy film na podstawie gry komputerowej to jest Street Fighter Uliczny Wojownik. Tak on właśnie wygląda. W rolach głównych Jean-Claude Van Damme i Raul Julia. Tak to właśnie wygląda. Tu pisze decydujące starcie. Nie powiem, film oglądałem. Ta część filmu jest bardzo dobra. Jak kto lubi. No tutaj jeszcze zagrał ten, oczywiście Jean-Claude Van Damme. Już nieżyjący Ray Julia. Dobrze. Tak to właśnie wygląda w środku. Książeczka. Tutaj mamy aktorkę Kylie Minogue. Dobrze. Moim następnym filmem będzie już najlepszy film na podstawie gry Mortal Kombat. Film świetny, bardzo dobry, gorąco polecam. Świetny jest film.
Tutaj zagrali bardzo dobrzy aktorzy, tacy jak Linden Ashby, Cary Hiroyuki Tagawa, Robin Shou, Bridget Wilson, Talisa Soto i Christopher Lambert. Tak to właśnie wygląda. Moim następnym filmem to jest Mortal Kombat dwa Unicestwienie. Kontynuacja już troszeczkę była słabsza, ale też jest bardzo dobry. Tu jest płyta z filmem. Moim następnym filmem na podstawie gry jest Resident Evil. W roli głównej Milla Jovovich. Świetny, dobry. Dużo bardzo jest filmu. Teraz pokażę Wam kolejny film, a jest nim właśnie film na podstawie gry BloodRayne. Film o wampirach. W rolach głównych Kristanna Loken, Michael Madsen, Michelle Rodriguez, Ben Kingsley. Ta aktorka, co grała T X w Terminatorze trzy Bunt Maszyn.
Okej. Mój następny film to jest Doa Dead or Alive. Film oglądałem. Powiem wam, dobry jest, ale jest bardzo taki sobie ten film. Oczywiście dziewczyny są, laski. Moim następnym filmem, film na podstawie gier jest Silent Hill Apokalipsa. O, waluta. Kultowa była gra komputerowa. No ale film był bardzo dobry. Moim następnym filmem na podstawie gry komputerowej jest Need for Speed. Bardzo dobry film, gorąco go polecam. I główny konkurent dla Szybcy i Wściekli. Tylko szkoda, że wyszła tylko jedna część filmu. I film serdecznie polecam. To jest aktor ten, co grał Queen. To właśnie jest ten Rami Malek, Aaron Paul, Dominic Cooper.
Teraz Warcraft początek. Mówili, że film był bardzo dobry, miał być świetnym, miało też być kontynuację, ale już nie było, tylko była jedna część. Film jest z polskim dubbingiem. Nawet fi-, nawet film jest bardzo dobry z dubbingiem. Gorąco polecam. Moim ostatnim filmem, zarazem chyba najlepszym w mojej kolekcji, to jest Assassin's Creed. W roli głównej Michael Fassbender. Tak się toczy się w Hiszpanii. Assassin się nazywa Aguilar de Nerha. I to jest właśnie moja kolekcja filmów na podstawie gier komputerowych. Mówię tak. To jest na pierwszym miejscu, na drugim, na trzecim, no i na czwartym. A jaka jest wasza złota czwórka? No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie. Cześć.